Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, Clicklist kropka p l. Jesteśmy pod Janem w Skawinie. Dzisiaj jedziemy do Łodzi. Pokazuje nam, że będziemy tam teoretycznie na dwunastą trzydzieści trzy i mamy dowieść trzydzieści siedem procent. No zobaczymy, jak nam to pójdzie. trzy godzinki, trzysta osiem kilometrów powinno się udać. Jesteśmy na rynku w Skawinie, trzy kilometry przejechane. Kilometr zasięgu ubył.
Skręć w prawo w pokoju.
sześć kilometrów, dwanaście minut, zużycie dziesięć i pół. Jesteśmy na A cztery. No i jak zawsze na A cztery w tych godzinach ograniczenie do stu dziesięciu, natomiast lewy pas póki co jedzie sto, sto dziesięć w tych granicach, nie ma źle. No i udało się troszkę nadrobić, pokazuje dwunasta trzydzieści trzy i trzydzieści dziewięć procent na przybyciu, zużycie trzynaście i osiem po osiemdziesięciu ośmiu kilometrach i pięćdziesięciu siedmiu minutach jazdy. No i niestety stoimy w koreczku, więc pewnie znowu się zepsuje czas dojazdu. osiemdziesiąt trzy procent jeszcze w akumulatorze, dwadzieścia siedem stopni na zewnątrz. A my jedziemy dalej bez klimy, bo jest nam komfortowo. A to dlatego, że testuję kolejne rozwiązanie i tym razem chyba to jest to. W końcu nie czuć gorąca od dachu, ale to już będzie w innym materiale. No i mamy tutaj jakiś wypadeczek. I się czas dojazdu pewnie popsuje, bo mamy dwunastą dwadzieścia na razie. No ale co zrobimy? Na Google'ach jeszcze nic nie było, więc podejrzewam, że dopiero co robimy korytarz życia, no i tyle. No ciekawe, gdzie to, co kto wymyślił. Mamy tutaj zwężenie, stoi jakaś straż, straże, dwie karetki, patrol autostradowy. Jak to mówili, śpiesz się powoli. I kilka rozbitych aut na poboczu. No i za chwilę będziemy mieli Radomsko, czyli zazwyczaj nasz pierwszy punkt ładowania. Żeby tu dojechać lifem, to trzeba było jechać bocznymi drogami, bo jadąc tak jak dzisiaj autostradą, no to nie starczyłoby prądu. A w Tesli mamy jeszcze sześćdziesiąt jeden procent w akumulatorze. Przejechane sto dziewięćdziesiąt jeden kilometrów, godzina czterdzieści dziewięć, czternaście osiem zużycie. Radomsko to chyba najlepszy punkt do ładowania w Polsce. Mamy tutaj Ionity, mamy tutaj Shell Recharge, mamy tutaj Moją i mamy tutaj Greenwaya. Czas dojazdu to dwunasta dwadzieścia dwa, mamy jechać godzinkę i sto piętnaście kilometrów mamy zrobić. I mamy dowieść trzydzieści siedem procent, czyli bez zmian.
Po prawej się kręci wiatraczek, z czego wniosek, że mamy dzisiaj boczny wiatr. Staramy się trzymać sto czterdzieści i po dwustu kilometrach mamy czas godziny pięćdziesiąt trzy ze zużyciem czternaście i dziewięć. Pozostało nam sto dziesięć kilometrów, pięćdziesiąt osiem minut. Na dwunastą dwadzieścia dwa mamy dojechać i trzydzieści siedem procent mamy dowieść. No zobaczymy. A, i mamy jeszcze pięćdziesiąt dziewięć procent w akumulatorze. I będziemy skręcać za siedem kilometrów na A dwa na Poznań. Przejechane dwieście osiemdziesiąt trzy kilometry, dwa dwadzieścia dziewięć, piętnaście sześć zużycie. I nam czas się poprawił na dwunastą dziewiętnaście. Ale procent się, się zepsuły na trzydzieści sześć procent. trzysta kilometrów za nami, czas dwa trzydzieści osiem, zużycie piętnaście i pół. No i po paru kilometrach zjeżdżamy z A dwa na Zgierz, na drogę siedemset dwa. Zostało nam siedem minut, siedem kilometrów do Superchargera. Przed nami droga dziewięćdziesiąt jeden, a my tu skręcamy w lewo. I już widać tutaj na przykład Jacka Struzika z Zoe. O, już widać kolegów. Kilku nas tu już jest. Troszkę się już spóźniłem. Cześć. Kto ost-,
Prądu, przepraszam, bo tutaj trochę braknie.
Kto ostatni w kolejce?
Kolejka tam jest, tam Norwegia czeka.
Ustawimy się w kolejce, ale my tu w zasadzie to nie potrzebujemy jakoś bardzo się ładować. Wszystko zajęte, no ale przyjechało nas tutaj tyle aut, że nie ma się co dziwić. Niemniej jednak idziemy się przywitać, poczekamy swoją kolejkę. Statystyka: trzydzieści cztery procent w akumulatorze, trzysta jedenaście kilometrów przejechane, dwa czterdzieści osiem, piętnaście cztery zużycie, godzina dwunasta dwadzieścia. No i tyle. Jesteśmy na miejscu. Staliśmy cztery minuty i już mamy miejsce tutaj zwolnione i podjeżdżamy. Zobaczymy, jaką moc dzisiaj tu uzyskamy. Co tu będzie widać? Ustawiłem do osiemdziesięciu procent. Auto było nieprzygotowane do ładowania. Mamy już sto kilowatów mocy ładowania i pozostały czas pół godzinki. Jedno stanowisko stoi wolne, także nie ma tragedii, aczkolwiek tutaj potrafią czasem robić się delikatne zatory i kolejki. Mamy teraz przy siedemdziesięciu dziewięciu procentach jeszcze czterdzieści siedem kilowatów mocy ładowania. No, gdybym podgrzał akumulator, to to ładowanie byłoby jeszcze krótsze, ale stwierdziłem, że nie wiem, czy będę się od razu ładował, czy może dopiero później. Nie wiedziałem, jaka to sytuacja, czy będzie wielu potrzebujących, czy nie. No, było wolne, po kilku minutach wjechałem. No i finalnie mamy osiemdziesiąt jeden procent, doładowane trzydzieści sześć kilowatogodzin, więc kończymy to podładowanie. Jak to się robi? Podchodzi się do samochodu, naciska się guziczek i już. Gotowe. Klapka sama się zamyka i zwalniamy Supercharger dla innych. I jedziemy z powrotem, pokazuje nam prawie trzy godziny, trzysta siedem kilometrów i mamy dowieść siedem procent. I mamy być na osiemnastą dwadzieścia sześć.
No i pierwsza godzinka za nami, sto dwadzieścia trzy kilometry przejechane, dziewiętnaście sześć zużycie. Przy czym no, lokalnymi drogami no to jechaliśmy tam pięćdziesiąt siedemdziesiąt i to było jakieś dziesięć kilometrów, no a potem mniej więcej sto czterdzieści, sto czterdzieści parę cały czas. No, no. No i co my tu mamy? Mamy dwieście cztery kilometry przejechane w godzinę trzydzieści sześć i dziewiętnaście kilowatogodzin na sto zużycie. Mieliśmy godzinę dwanaście do domu, ale przegapiłem zjazd i mamy godzinę dwadzieścia trzy, także no niestety, ale czasem można się zakręcić. I godzina osiemnasta osiemnaście. Jesteśmy z powrotem w Skawinie.
Teraz skręć w lewo i pozostań na rynek.
Bylibyśmy tu z dwadzieścia minut szybciej, gdyby nie to, że po drodze coś mi się pomyliło i złe zjazdy zrobiłem. Niemniej jednak sześćset dwadzieścia pięć kilometrów dzisiaj przejechane. Całkiem dobre samopoczucie, także Tesla kolejny raz okazała się fajnym autem na długą trasę. Statystyka od Ludźmierza, czyli spod Łodzi, trzysta czternaście kilometrów, dwie godziny pięćdziesiąt jeden minut i siedemnaście kilowatogodzin na sto zużycie, a cała dzisiejsza podróż sześćset dwadzieścia pięć kilometrów i szesnaście dwa zużycie. Tak to się prezentuje. Dowieźliśmy jeszcze osiem procent i generalnie ponad sześćset kilometrów, dwadzieścia, chyba siedem minut ładowania, jeśli dobrze pamiętam, uważam za bardzo dobry wynik, a można było jeszcze ten czas skrócić, gdybyśmy auto przygotowali do tego ładowania, gdybym po prostu ustawił supercharger, ale nie wiedziałem, jak sytuacja będzie na miejscu wyglądać, więc zrezygnowałem z tego ulepszenia. Zresztą byliśmy tam kilka godzin, więc te dwadzieścia siedem minut to naprawdę nie było długo. Zresztą jakbyśmy jechali nad Bałtyk, to zrobilibyśmy pewnie dokładnie tak samo, bo i tak no nie ma szans dwadzieścia siedem minut coś tam zjeść. Pół godziny to się czeka na, na obiad. A co dopiero zjeść. A jak zawsze na koniec wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!